Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Nie wiem, czy taki dobry, pogoda wieczna, pochmurno, brzydko i nagrywam ten odcinek bardzo spontanicznie, ponieważ miałem przygotowany temat, chciałem jakiś omówić, coś nagrać ciekawego, ale nie jestem w stanie do Was opowiadać i mówić w tym temacie, który sobie wynalazłem, ponieważ stało się dzisiaj coś no takiego <laughs> niecodziennego, niecodzienna sytuacja, tak jak czasem w życiu bywa i chciałem się tym podzielić się opinią, co o tym wszystkim sądzę. Film, który widzieliście w niedzielę o kamratach, film o Wojtku Olszańskim, film o Marcinie Osadowskim. Bardzo dużo pracy włożyłem w ten odcinek i co? I wyparował. <laughs> Wyparował. Dobra. Za chwilę przejdę do sedna sprawy. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Tak jak wspomniałem, po prostu film został usunięty. Ja nie będę czytał tych wszystkich, jak się to mówi, takich disclaimerów, tych opisów, które dostałem związane właśnie z tym filmem. Tutaj Wam się wyświetlą. Wyświetlą się na dowód tego, że ja tego filmu nie usunąłem sam, że po prostu został on zdjęty przez YouTube. Został zdjęty. No i tak czasem bywa. Po prostu myślę, że się troszkę naraziłem. I to zarówno, jak się to mówi, polskojęzycznemu wrogowi, o którym zawsze tutaj powtarzam, jak i pewnie jakiejś części społeczeństwa. Tak, nawet tej, która gdzieś tam ogląda mnie i to nawet od wielu, wielu, można powiedzieć, tygodni, miesięcy i tak dalej. Naraziłem się tym, co powiedziałem, naraziłem się tym, że w ogóle zrobiłem taki film. Że jak ja miałem czelność zrobić taki film? Czemu ja w ogóle takie treści publikuję, tak? Wszyscy nagle zdziwieni, że ja publikuję treści o kamratach, o Olszańskim, o Osadowskim. A przecież jak wypowiadam się w swoich filmach wielokrotnie, nawet niektórzy pisali mi komentarze. No tak, ale to były w sumie z kolei osoby, które należą do środowiska kamrackiego i pisały mi opinie, komentarze, a jakbym słyszał Wojtka, jakbym słyszała Wojtka, który opowiada i mówi w podobny sposób, w ten sam sposób właściwie, tak? Tak jak powiedziałem, ja nikogo nie małpuję, nikogo po prostu nie naśladuję w jakimś tam takim znaczeniu, jakby ktoś sobie mógł pomyśleć. Po prostu są pewne treści, są pewne zdania, które powinny wybrzmieć, które zawsze gdzieś powtarzałem, jak takie treści jak Polak w Polsce gospodarzem, polski interes narodowy jest najważniejszy. To są treści, które powinny każdemu z nas gdzieś tam przodować, przyświecać, tak? Powinniśmy wszyscy gdzieś tak mówić w ten sam sposób, ale niestety rzeczywistość jest inna, niestety ludzie po prostu No nie wszyscy z tym się widocznie zgadzają. Ja jak mówiłem pewne treści, to było wszystko w porządku, ale jak już pokazałem Wojtka Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, to nagle, nagle coś zabrzmiało, nagle coś po prostu wybuchło w niektórych osobach, to jakbym nie wiadomo kogo ja strasznego pokazał. To jak ja bym kogo pokazał w ogóle. Nie wiem, co niektóre osoby sobie po prostu pomyślały. Ja jeszcze będę się odnosił na live, bo uważam, że muszę zrobić live, na którym po prostu będę miał też dostęp do czatu, będziecie mogli pisać, będziecie mogli komentować i więcej się też w ogóle wypowiem może w tej kwestii. Nie chcę robić tego filmu, tego dzisiejszego odcinka jakiegoś bardzo długiego. Chcę tylko dać znać tym filmem, takim krótkim właściwie, że no ta treść została usunięta, tak? Albo, tak jak mówię, przeszkadzała osobom, które gdzieś tam, nie wiem, kontrolują te treści na YouTubie, czy no tak, no pewnie nim. Albo ktoś też był życzliwy, jak się to mówi w cudzysłowie, że gdzieś mnie tam podpierdolił i co? I treść została zbanowana. Została zbanowana, wycięta, usunięta. Ja mogę widzieć ten film na YouTubie, wy go nie możecie widzieć. Jest jeszcze jakaś tam możliwość odwołania, ale ja nie będę się już odwoływał. Nie odwołuję się, po prostu uważam, że nie ma sensu. Nie będę, jak się to mówi, walczył z wiatrakami. Będą inne filmy, w których będę wypowiadał się. Nie zamierzam się zmienić, to od razu mówię, nie zamierzam być inny, będę dalej łajdakiem, będę dalej bydlakiem, będę dalej wrzodem na dupie tego systemu, tego pierdolonego systemu, tych polskojęzycznych kurw, które po prostu rządzą w tym naszym kraju, jakim jest Polska. Ale wieje, poczekajcie chwilę. Dobrze, pogoda mnie dzisiaj nie rozpieszcza, ale jeszcze parę zdań chciałem powiedzieć może w tej kwestii. Nie ma się co poddawać, no nie ma co, trzeba robić po prostu swoje. Nie robię tego filmu, żeby się komuś żalić, albo też żeby się chwalić, jak zaraz pewnie mi jakaś menda może napisać. Mówię i robię go tak informacyjnie, żebyście wiedzieli, że takie sytuacje się zdarzają. Niektórzy z was mi pisali, że to jest tylko kwestia czasu, żeby coś takiego miało miejsce. Z racji tego, jak się wypowiadam, z racji tego, jakie robię też treści i to, co się pojawia po prostu na tym kanale, to no może <laughs> mieliście po prostu trochę przeczucia też, tak? Takiego, Nie wiem, jak wróżka jakaś, jak Jackowski albo ktoś inny jeszcze, jakiś jasnowidz. Po prostu pewne osoby gdzieś to może przewidziały. No ale co, trzeba robić te treści dalej i używać tej jakiejś nomenklatury takiej, która gdzieś tam w algorytmach YouTube'a po prostu jest, nie wiem jak by to powiedzieć, no nierozpoznawana, żeby nie było po prostu jakichś nieodpowiednich treści. Jeżeli chodzi o film, który zrobiłem, o właśnie Wojtku Olszańskim, o Marcinie Osadowskim, o Kamratach, ja nie uważam, żebym w tym filmie propagował jakieś treści, które byłyby, wiecie co, nawołujące do nienawiści. Tam nie było jakichś takich treści. Ja powiem w ten sposób, jak chciałem ten film montować i próbowałem, bo na początku gdzieś tam wyszło mi, jak udostępniłem ten film, że film nie nadaje się dla reklamodawców. To nie chodzi o to, żeby zarabiać na tym filmie, ale wyszło, że ma ograniczone po prostu zarabianie. I nie chodziło mi o pieniądze z tego filmu, żeby się wzbogacić, tylko chodziło mi o to, żeby film miał zasięg. Żeby miał zasięg, ponieważ uważam, że to była treść, którą chciałem, żeby trafiła do ludzi, żeby dużo ludzi zobaczyło ten film i jak był tego typu komunikat, że nie jest odpowiedni dla reklamodawców, to stwierdziłem, że no, trzeba go jakoś gdzieś poprawić, trzeba coś zmienić może, żeby ten film po prostu nie miał jakichś ograniczeń, bo jak będzie miał ograniczenia, to jego promowanie będzie ograniczone. I uwierzcie mi, że spędziłem wiele godzin nad tym, żeby to poprawić, żeby zrobić tak, żeby ten film po prostu nie miał żadnych z góry narzuconych ograniczeń już na samym wstępie. Już na samym wstępie jeszcze nie był udostępniony dla ludzi, ale już jak ja go wgrywałem na YouTube, to już się po prostu pojawiały jakieś komunikaty, tak? No i myślę sobie tak, dobrze, no to trzeba zobaczyć, który moment tego filmu jest jakiś nieodpowiedni. Okazało się, że wiadomości, wilcze wieści, które ja przygotowałem dla NPTV, to były tym momentem. Były tym momentem, myślę sobie, no to dobrze, ja tych wilczych wieści zrobiłem więcej, zrobiłem jeszcze jedne i tam jeszcze któreś kolejne, tak, to wstawię jakieś inne, zobaczę. Wstawiłem inne wilcze wieści, okazało się, że jest w porządku, że nagle nie naruszam żadnych zasad YouTube'a i tak dalej. Nie ma niezgodnych treści, agresywnych, nienawiści i tego typu rzeczy. No to myślę sobie, to dobrze. No i później zmontowałem cały film, wgrałem na YouTube. Okazuje się, że ponownie są te restrykcje, tak jak za pierwszym razem.
I nie wiedziałem dlaczego, nie wiedziałem po prostu, z czym to się wiąże. Zacząłem każdy, bo wiecie, film się składał z różnych fragmentów, Wszystkie fragmenty, które były związane czy to z Wojtkiem, czy z Marcinem, każdy jeden wgrywałem osobno. Osobno na YouTube'a, później musiałem go kasować i sprawdzałem, który z tych momentów jest po prostu nieodpowiedni. Ja to robiłem w ten sposób. Sprawdzałem każdy pojedynczo. I wychodziło, że wszystkie są dobre, że żadne nie naruszają żadnych po prostu zasad. Nawet ten fragment, w którym Wojtek gdzieś tam się unosił trochę i przeklinał, piosenka o śmierci wrogom ojczyzny, też wszystko było w porządku. I myślę sobie tak, to ja już nie wiem, co jest grane. Ja już nie wiem, jak mam ten film zrobić, żeby nie było na nim żadnych panujących jakichś restrykcji. No i wyszło tak, że myślę sobie, ja już nie mam po prostu na to ani czasu, ani też pomysłu, jak zmienić film, żeby on po prostu nadawał się dla społeczności YouTube'a, ponieważ jak wszystko udostępniałem, słuchajcie, zaczęły mi tam szczekać psy, poza tym musiałem zmienić baterię i wróciłem się z powrotem, żeby kontynuować. I tak jak wgrałem wtedy wszystkie po kolei te jak już mówię, odcinki, które składały się na całość tego filmu, to wyglądało to tak, że wszystko było ok, wszystko było ok, tak jak mówię, ale w momencie jak już poszedł cały film, no to nie było ok, nagle nie było, nagle wszystko się, <laughs> że tak powiem, popieprzyło. Popieprzyło się. No i myślałem, że dobra, no to trudno, jakieś ograniczenia ten film będzie miał. Może nie poniesie się już tak na YouTubie, tak jakbym chciał, no trudno. Kto ma obejrzeć, to po prostu obejrzy. Dużo ludzi było na premierze i od samego początku już widziałem, że miał przycinany jakiś zasięg chyba ten film, ponieważ no ponad chyba coś 200 osób, no i to w jednym momencie oglądało ten film na premierze. Jak w momencie jak się film skończył, to miał coś tam prawie 600 wyświetleń, także jak na mój mały kanał to było po prostu dobre. Dobre jakieś tam statystyki, jeśli chodzi o wyświetlenia. To jak mówię, to nie jest to, że ja zabiegam tu o oglądalność i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, tak jak mówię, zależało mi na zrobieniu tego filmu, na tym, żeby wypowiedzieć się w tym temacie, żeby przedstawić postacie właśnie kamratów, postać Wojtka, postać Marcina, ogólnie coś więcej powiedzieć, ponieważ wielokrotnie wspominałem na ten temat, czy to na live'ach, czy gdzieś tam w niektórych moich filmach. No i takie było moje przesłanie. Wyszło jak wyszło. Niestety Film został usunięty. Jest taki wiatr, tak po prostu piździ jak w Kieleckim, że ciężko się nagrywa, jest mi strasznie zimno <laughs> i będę kończył ten film. Będę go kończył, tak jak mówię, będziecie mieli okazję zobaczyć live, nie wiem, czy przed tym filmem, czy po tym filmie. No i coś więcej będę jeszcze mówił w tym temacie, wypowiadał się. Jest mi po prostu tylko i wyłącznie przykro, że film, nad którym po prostu dużo pracowałem, na który po prostu wiele trzeba było poświęcić czasu, jakichś tam materiałów, zbierania wszystkiego i tak dalej, i że tak łatwo wyparował, został usunięty. Ja dostałem ostrzeżenie, no i tyle. Tak się to skończyło. Nie wiem, co uważacie, napiszcie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę, a ja idę, bo po prostu jest pogoda masakra totalna. Subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa.